Chcesz zbudować mięśnie szybciej i skuteczniej? To są trzy rzeczy, które są absolutnie najważniejsze, kluczowe. Bez nich ani rusz. Pierwszą rzeczą jest trening siłowy. Trening z progresją obciążeń. Twoje mięśnie rosną tylko wtedy, jeśli dodajesz im jakieś nowe obciążenie, czyli albo ciężar, albo powtórzenia. Jeśli przez cały czas wykonujesz to samo, czyli przez miesiące robisz cały czas ten sam ciężar, te same powtórzenia, no to ten czas prawdopodobnie będzie bardzo stracony. Druga rzecz. Odpowiednia dieta. Bez paliwa mięśnie nie urosną. Dlatego bardzo ważne jest na przykład białko, żeby codziennie dostarczać dwa gramy białka na kilogram masy ciała. Czyli jeśli ważysz osiemdziesiąt kilogramów, no to na przykład sto sześćdziesiąt gram białka, około, w zależności jak, może być trochę więcej, może być trochę mniej. Tacy bardzo zaawansowani sportowcy biorą około trzech gramów nawet na białko, więc e, akurat widełki są bardzo spore. I przede wszystkim, co ważne, jest nadwyżka kaloryczna. Jeśli nie jesz odpowiednio dużo, to te mięśnie nie mają się z czego budować. Automatycznie one po prostu same siebie palą w trakcie, w trakcie treningu i nie masz kiedy ich w ogóle zbudować. Trzeci, najważniejszy element to coś, co bardzo dużo osób w ogóle zapomina. Jest to odpoczynek i sen, regeneracja, ponieważ mięśnie nie rosną w trakcie treningu, w trakcie niszczenia ich, tylko w trakcie regeneracji. To właśnie wtedy one naprawiają te swoje elementy, które zostały zniszczone, te wszystkie e, włókna mięśniowe, które zostały zniszczone totalnie, i wtedy one są regenerowane, stają się jeszcze silniejsze, stają się mocniejsze, aby mogły większy ciężar podnieść. Dlatego pamiętaj o tym, żeby siedem do dziewięciu godzin snu zawsze było priorytetem, non-negotiable. Podsumowując, progresywny trening, dobra dieta i regeneracja to są trzy kluczowe elementy potrzebne do zbudowania Twojej wymarzonej sylwetki. Trzymaj się tego, a w końcu ją zdobędziesz.